Cześć.
Heja. <laughs> Czekamy na wejście na pokład. Za pięć minut rozpocznie się boarding i będziemy lecieć do Abu Dhabi.
Nasz pierwszy lot w tej podróży. Tak?
Dokładnie pięć godzin lotu.
Także...
O,
Tak, lot mamy z Krakowa o jedenastej trzydzieści pięć. Będzie trwał chyba około pięciu godzin, tak jak Michał powiedział. No ale że jest zmiana czasu, tam o trzy godziny.
jest różnica o trzy godziny.
Tak, różnica nie zmiana, to wylądujemy około godziny dwudziestej.
Okej. To do zobaczenia w Abu Dhabi, w Emiratach. Jesteśmy już w Abu Dhabi. Lotnisko jest bardzo duże i ładne, fancy.
Ładne, nowoczesne.
Lotnisko jest niezły fęsiaczek. Idziemy teraz pewnie na jakąś odprawę paszportową, czy raczej jakieś tam pokazanie paszportów.
Tak.
<laughs>
A Michał po drodze sprawdza, czy działa mu karta eSIM, o której może kiedyś opowie, jak będzie działała.
Tak, dokładnie.
<laughs> Eee, no.
I jest Coco Jumbo.
Tak.
Jedziemy właśnie autobusem miejskim z lotniska do centrum miasta, do naszego hotelu. Jest on oddalony o trzy i pół kilometra od Central Bus Station. Udało nam się kupić kartę, taką bilet elektroniczny, nazwijmy to. To kosztuje dziesięć złotych zakup tej karty i minimalne doładowanie kosztuje dziesięć, przepraszam, dirhamów i dziesięć dirhamów trzeba minimalnie doładować, czyli każda z naszych kart kosztowała dwadzieścia dirhamów i to jest cena mniej więcej dwudziestu, około dwudziestu złotych, jeszcze dokładnie nie wiemy.
Mhm.
Bilet z lotniska do miasta kosztuje trzy pięćdziesiąt.
Tak. Czyli ta karta wystarczy nam na, na trzy jazdy.
Z tego co wiemy. Prawie na trzy jazdy. Można ją później doładowywać.
Tak.
Autobus jest nowoczesny, wygodny, klimatyzowany, całkiem przyjemny.
Przyjemny. Tak. A w porównaniu taksówka, jak sprawdzałeś, yy,
Tak, taksówka była między chyba sto a sto czterdzieści dirhamów.
czyli sto, sto czterdzieści złotych, czy troszeczkę więcej.
Czyli tak, no czyli znacznie drożej.
Mhm.
Tutejśmy za nas oboje zapłacili czterdzieści złotych i tak naprawdę wystarczy to na prawie na trzy przejazdy.
Tak. Mhm.
Także super.
No, jesteśmy zadowoleni. <laughs>
Tak. Przyszliśmy na szawarmę. Ceny, jesteśmy dość blisko centrum Abu Dhabi i są naprawdę fajne. Pepsi kosztuje pięć złotych. Nie wiem, na co się zdecydujemy.
Mhm. Chicken shawarma fajita osiemnaście. No, czyli tam trzeba dodać złotówkę do tego, prawda?
Chicken shawarma platter. Ja może to sobie wezmę.
No.
Przyszło nasze jedzonko. Dwie szawarmy z kurczakiem i dwie kole. I to kosztowało łącznie pięćdziesiąt
cztery złote.
cztery, pięćdziesiąt cztery dirhamy, czyli tam może pięćdziesiąt siedem złotych, coś takiego.
cztery. No, pięćdziesiąt siedem złotych. Zdziwiło nas trochę to, że dostaliśmy to na jednym talerzu wszystko.
Zaczęliśmy jeść. Fryteczki są um, mrożoneczką. Ta szawarma jest y, jakimś słodkim, jakąś słodką czekoladą czy karmelem polana.
Mhm.
I w środku jest mięsko, serek, frytka. Też jest taki y, smak y, kwaśny.
Tak.
No, smakuje mi.
Ciekawy smak ma. Taki orientalny. Dosyć.
Dotarliśmy do hotelu. Po zameldowaniu wyszliśmy na kolację, dokładnie.
Od razu coś zjeść.
I później jeszcze zrobiliśmy zakupy, kupiliśmy wodę, zapłaciliśmy też trzema kartami, Revolutem, Wise'em i N dwadzieścia sześć. Jeszcze nie sprawdziliśmy, nie porównaliśmy, którą kartą najkorzystniej się płaci. Zawsze korzystaliśmy z Revoluta,
Mhm. Pora wypróbować i porównać, czy faktycznie.
a teraz pora wypróbować te kolejne, więc damy znać, co, która według nas jest naj, najlepsza. A teraz chcielibyśmy Wam pokazać nasz pokój, tak jak nasz apartament, tak.
Właściwie to apartament okazało się. Mhm. To co, spójrzmy, co, znale- co znaleźliśmy w Abu Dhabi za siedemset siedemdziesiąt osiem złotych. Apartament z kuchnią, całkiem przyjemną, z pełnym wyposażeniem. Mały, ale bardzo przyjemny salonik, również pełne wyposażenie, sofę, krzesła, telewizor, klimatyzacja, co będzie, myślę, całkiem istotne w ciągu dnia.
Tak.
Dalej nasza sypialnia, duże łóżko i znowu tutaj mamy
Telewizor.
telewizor.
trzydzieści cali, a może <laughs> dwadzieścia osiem.
Tak, i dalej jeszcze została nam łazienka.
Będzie oglądanko.
Proszę bardzo.
I dalej łazienka.
No może nie jest najnowsza, ale jest czysta, co ważne.
No, jest prysznic. Tak. I za te siedemset siedemdziesiąt siedem złotych to jest dwie doby hotelowe.
Tak.
I tak naprawdę to kupiliśmy tańszą opcję.
Ale zrobili nam upgrade z pokoju na apartament. Także jesteśmy mega zadowoleni.
Jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy i cieszymy się, że zostajemy tutaj na dwie noce, bo po podróży, po wcześniejszych nocach przyda się odpoczynek w jednym miejscu. Cześć!
Nasz e, drugi dzień w e, Emiratach, w e, Abu Dhabi.
A pierwszy poranek?
E, pierwszy poranek. E, spójrzcie, jaki widok za nami. Cały czas się uczymy obsługi gimbala. E, no jest fajnie, ciepło. Ja czuję, że naprawdę jest cieplutko.
Tak. Właśnie mówiłam Michałowi, że moglibyśmy teraz wstawać o szóstej rano przy minus ośmiu w Polsce, ale jesteśmy w Abu Dhabi i wstaliśmy o dziewiątej, czyli czasu polskiego o szóstej, przy ponad dwudziestu stopniach.
Nie. Tak. Tak, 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 tak. Tak, i idziemy na zakupy.
Pierwsze śniadanko.
Wróciliśmy właśnie z marketu Lulu. Zrobiliśmy zakupy śniadaniowe, które powinny nam wystarczyć na dwa dni. Wydaliśmy łącznie czterdzieści cztery przecinek sześćdziesiąt pięć dirhamów. No i zaraz będziemy robić śniadanko. dziewięćdziesiątką czwórką jechaliśmy z centrum miasta w kierunku meczetu. Wysiedliśmy za wcześnie, ale już chyba jesteśmy blisko wejścia.
Ale dzięki temu możemy przejść, zobaczcie, um, jaka jest, jaki jest chodnik, taki nietypowy, bo jest to plac do biegania, nie plac, tylko dróżka do biegania.
Tak. Zbliżamy się do wejścia. Mam nadzieję, jeszcze pięćset metrów. A za nami widać meczet. A przy meczecie punkt, w którym można uzupełnić butelkę z wodą.
Jest dosyć sporo ludzi, ale wydaje mi się, że jak na to miejsce to, to jest wciąż okej.
Tak. No, meczet wygląda bardzo ładnie. Tutaj ciężko go objąć w całości. Tak. Robi wrażenie ogólnie.
Idziemy teraz do Central Bus Station w Abu Dhabi. E, to chyba główna ulica, naprawdę duża e, arteria. Chcemy doładować naszą kartę do jazdy komunikacją miejską, bo niestety w takich biletomatach ulicznych można płacić tylko gotówką, a nie wybraliśmy gotówki i nie mamy takiego zamiaru, bo no nie wiem, po prostu wszędzie, ogólnie wszędzie można płacić kartą, oprócz tych biletomatów chyba. Więc stwierdziliśmy, że przyjedziemy do tej Central Bus Station i, i doładujemy sobie. I zbliżamy się do kolejnych śmietników. E, tutaj mamy wrażenie, że nikt poza turystami nie chodzi pieszo. E, no to może przesada, że poza turystami, ale generalnie ten e, kraj nie uwzględnia, nie dba o pieszych. E, bo tak jak widzicie, jeśli załóżmy, że to jest chodnik dla pieszych, to, to są co pięćdziesiąt metrów śmietniki. Już kolejny śmietnik mijamy, tam dalej widać kolejne śmietniki. Na środku tego chodnika jakieś latarnie. Chyba wszędzie się jeździ samochodami. Pewnie w cieplejszych miesiącach, typu czerwiec, lipiec, sierpień, to, to jest tu tak nieznośnie gorąco, że po prostu nikt o zdrowych zmysłach nie chodzi pieszo. Jesteśmy przy Etihad Towers. No, robią wrażenie. To obok jakiś złoty budynek. Tu kolejna wieża. A tutaj jest wejście do pałacu.
Uważamy, no można się tutaj czuć bezpiecznie na pewno w tym kraju.
Tak.
Tylko takie mamy wrażenie, że jest bardzo dużo jakichś zasad, restrykcji, troszkę inna kultura, której nie znamy. Ym, Są jakieś momenty, że jesteśmy czymś zaskoczeni albo nie do końca wiemy, jak się zachować.
Dzisiaj trochę gorąco, nie spodziewałam się, że dzisiaj jest dwudziesty trzeci, prawda? Luty, tak? Końcówka lutego.
<laughs> W Polsce minus dziesięć, minus osiem.
<laughs> A temperatura, tak, minus osiem, tak, minus, tak, a, a tutaj temperatura, no nie wiem, która, jest teraz godzina trzynasta tutejszego czasu. I myślę, że temperatura jest powyżej dwudziestu ośmiu stopni.
Na słońcu myślę, że jest powyżej trzydziestu stopni.
Czekaj, coś będzie do nas mówił.
Can we enter? It's closed today? Okej.
Saturday. Czyli nie wejdziemy.
Czyli dzisiaj jest pałac zamknięty, niestety nie będziemy go mogli zwiedzić. Może zwiedzimy go następnym razem.
Może następnym razem przyjedziemy wcześniej. Te pół dnia.
Czyli otwieramy naszą kartkę z listą i <laughs> jedno miejsce z głowy, niestety.
Szukamy co dalej. Niestety.
Stąd je widać. Są ogromniaste. A tutaj widać moje szczęście. <laughs> Elo, elo, pięć dwa zero.
A tam moje Elo, elo. No niestety.
Idziemy tam dalej trochę zobaczyć?
No możemy przejść. Nie, pewnie.
Nie udało nam się wejść niestety do pałacu, ponieważ jest jakieś wydarzenie i ochrona powiedziała, że dzisiaj nie, nie, turyści nie mogą tam wchodzić.
Dzisiaj nie ma możliwości, tak.
E, więc em, zapytaliśmy spotkanego przewodnika turystycznego na przystanku autobusowym, e, co, co, o co chodzi, no i powiedział, że faktycznie jest zamknięte, że tam nie wejdziemy. E, no i polecił nas, i polecił nam, żebyśmy poszli do Heritage Village.
Że wiele osób dzisiaj wraca do niego.
To jest oddalone jakieś, nie, nie wiem, około dwa kilometry od pałacu, więc idziemy pieszo, wejście jest za darmo.
Tak. Dwa kilometry. Wejście jest podobno za darmo. Zaraz zobaczymy.
Mieliśmy tak naprawdę to na liście. Później z Heritage Village pójdziemy na plażę, a później zobaczymy jeszcze, jak będziemy czasowo stali, pewnie też zgłodniejemy, będziemy chcieli coś zjeść.
Tak. Tak. A teraz jesteśmy pod pomnikiem wzniesionym w dwa tysiące osiemnastym roku. E, pomnik wzniesiony w celu uczczenia urodzin, e, jednego tutaj z rządców. E, tak.
No, generalnie jest ciepło.
Pokażemy go zaraz, nie?
Mamy wrażenie, że jest cieplej niż druga połowa lutego. Jest bardzo gorąco.
Już zapomnieliśmy, że jest luty, szczerze mówiąc.
No jak lipiec, sierpień, lipiec, sierpień w Polsce, więc <laughs> jest patelnia.
<laughs> Tak. Ale siedzimy pod drzewkiem oliwkowym, albo nie oliwkowym, w sumie to nie wiem, co to jest za drzewko, to nie jest oliwka.
Nie, to nie jest oliwkowe.
Eee,
Jest przyjemny wiaterek. No w cieniu jest całkiem przyjemnie, a na słońcu jest patelnia.
tak.
Także cieszymy się promieniami słońca i Fajną temperaturą. No i mamy pomnik w pełnej okazałości, a tam chyba się idzie do Heritage Village. Jest fajne przejście.
Tak. Popatrzmy jeszcze na ten plac, który no w Polsce pewnie by nie było tyle. <laughs> Chcielibyśmy powiedzieć betonu, ale to jest pięk-, to są piękne płyty z kamienia, jak Michał mówi.
No, piękne. Nie, nie, to jest, to są płyty z kamienia naturalnego.
E, więc wygląda to pięknie.
Bardzo fajny, polerowany kamień. I to nie jest e, środek meczetu, tylko plac na zewnątrz, ogólnodostępny.
Tak, ale rozmawialiśmy o tym, że brakuje nam tutaj przyrody, e, że jest to...
Chociaż tutaj, tam w okolicach naszego hotelu jest znacznie mniej zieleni, tutaj jest i tak dużo lepiej.
Mhm.
Więc całkiem spoko. Zastanawiam się też, jak tutaj można wytrzymać w lipcu, jak na słońcu jest naprawdę gorąco w lutym. Eee, <laughs> to musi być ciekawe doświadczenie. Wydaje mi się, że nie ma czym oddychać i nawet w cieniu się pocisz, siedząc, nic nie robiąc.
Mhm.
Także jest, jest na pewno ostro.
Jakie wysuszone palmy. One są czymś okryte, <laughs> że tak zwaną zimę.
Tak, zabezpieczone przed przymrozkami. <laughs> A i tam w oddali widać ten fajny budynek. Może spróbuję go przybliżyć. U, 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 u. Jesteśmy w Founder, Founders Memorial. Widać takie multimedialne przedstawienie historii założycieli miasta. Nothing is
Nothing is more valuable to me than the homeland and its citizens. I am determined to raise and uphold the status of this country and to make the citizens happy.
ładnie powiedziane.
Bardzo ładnie.
Chodzimy do Heritage Village. Ta wioska jest nieduża. Fajne miejsce.
Mhm.
Sporo, sporo turystów, ale jest też sporo cienia, więc no podoba się to nam.
Przyjemnie się tu chodzi, bo też jest wiaterek, nie?
Tak, dokładnie. Jest wiaterek, jest sporo cienia, to co kilka kroków można wejść do jakiegoś budynku, więc to też jest przyjemne. Także całkiem przyjemnie.
Troszkę y, jakoś nie do końca czuję klimat takiej jakiejś starej osady. Y, wygląda to mimo wszystko dosyć sztucznie. Takie to jest moje odczucie bynajmniej. No, takie pod turystę widać, że to niedawno zostało zbudowane, ale fajnie to zobaczyć i daje to jakiś obraz, jak ludzie tutaj żyli.
No, takie pod turystę. Muzeum. Wchodzimy do muzeum.
Muzeum, tak. I rozmawialiśmy też wcześniej o tym, że oni musieli przeżyć taki drastyczny skok wzrostu jakości życia i po prostu z tego takiego bardzo prymitywnego stylu życia przeszli do bogactwa, ekskluzywnych samochodów, ekskluzywnych budynków, drapaczy chmur
Tak.
i do takiego dużego dostatku. Jest jakiś dziedziniec. A, dalsza część muzeum to jest dosyć spore. Parę zdjęcia z dawnych czasów. No spójrz, to byli biedni ludzie. Ciekawe, z jakiego okresu są te zdjęcia. O, ale masakra.
Brakuje tutaj trochę opisów, nie?
Tak, ale tutaj jest napisane Abu Dhabi tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt.
A, a tu jest. Ojej. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt.
No to naprawdę drastycznie to się zmieniło.
Czyli czasy, kiedy... Ojej.
Nasi rodzice się rodzili sześćdziesiąt kilka lat temu.
Rodzili, tak.
To była jakaś taka koczownicza osada z jakimiś blaszakami.
Hmm.
Niesamowite.
Szkoła, najstarsza szkoła. Jakiś budynek.
Mhm. Spójrz, w jakich warunkach te dzieciaki. A to był trzeci świat.
Tak.
To był trzeci świat w latach sześćdziesiątych. Oni byli o wiele biedniejsi niż my.
A teraz?
Teraz cały świat przyjeżdża tutaj do pracy. Powiem Ci, to niesamowite. To spójrz, na przykład tak jakby nasi rodzice pamiętali jeszcze czasy, kiedy była po prostu bieda i w jakichś lepiankach mieszkali, czy w jakichś domach z trzciny i nagle jeżdżą, nie wiem, Mercedesami, nowymi Maybachami.
Mhm. No tak, no bo to w przeciągu wieku życia, czasu życia, tak, jednego pokolenia, tak się zmieniło, tak, państwo.
W przeciągu, tak, kilkudziesięciu lat kraj się zmienił nie do poznania. Tak. Niesamowite. Wam pokażemy, jak wypoczywają w niedzielę lokalsi.
Tak, i w sobotę chyba też, bo wczoraj akurat też spotkaliśmy wiele miejsc, takich mini parków.
Tak, i w sobotę też. Tak, tam za nami z tyłu jest taki mini park blisko głównej, no jednej z głównych ulic.
Głównej ulicy, a znaczy głównej, no jed-, ruchliwej, dużej.
No i nie wiem, kilkadziesiąt metrów od tej głównej ulicy, no ale jest gwar yy, samochodów, ruch samochodów duży, palą grilla i odpoczywają. Po prostu tutaj nie ma zbyt dużo naturalnej zieleni, a wręcz chyba w ogóle nie ma takiej naturalnej, tylko
A, jeszcze moglibyśmy albo nic. To tutaj jak wyszliśmy, tutaj może troszeczkę widać, jak są roślinki, które no nie mogą żyć, są podlewane, ale widocznie dla nich to za mało, bo są bardzo w słabej kondycji. Teraz co? Wchodzimy na plażę.
wchodzimy na Corniche Beach. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
Długa plaża. O, powiem ci, fajnie to wygląda.
No fajnie.
Fajnie też jest godzina teraz, która? Po siedemnastej tutejszego czasu i jest już troszeczkę chłodniej.
Tak, jest zdecydowanie przyjemniej.
Jest wiaterek fajny, no wiadomo, tutaj też od wody, ale słońce jest dużo słabsze.
Jest przyjemnie.
Tak to można żyć.
Zaraz pokażemy plażę.
Są i muszelki.
O. Check it out.